Witam was wszystkich. Dziękuję wam za 180 subskrypcji. Już powoli się zbliżamy do 200. Dziękuję wam wszystkim za subskrypcję. Powoli 200. Ogromnie wam dziękuję. Kurde, mendo dostała head i nic. Chłopce przeniknął przez ściankę, wyrąbane w grę. Nie, oni tam będą kampili teraz. Nawet heady nie pomogą. Oni we dwóch strzelają, to tak już mocno zadają, oni we dwóch równocześnie strzelają, te pierdoły szeńki. O, dobra. Kurde, jak już we dwóch na... I mój! Ja myślałem, że będzie tam skampiony nadal. We dwóch nie cisną, no nie, no takie, są takie zasrańce. Nie rozdzielają się w ogóle. Cały czas idą, tylko lekciutko się rozdzielą i idą jeden z tej, jeden z tamtej. To jest najgorsze. Jest tragiczne. Piękny lodowy. Pa jeszcze menda żyje? <laughs> Zarobiście, lodowego dosta. A jeszcze tyle życia miała. Co za menda. To będzie ciężki meczek. Oni tak dwa ile są. Dobra. No i znowuż dwaj na mnie, no nie no. Ach, na nich dwóch to nawet heady nie pomogą, jak oni tak we dwa idą równo. Ale ten kurde taką banię dostał, że to szok. Mi się podoba.
Nie, dwie snajperki, nie. O, fajnie. No i znowu. Ajajaj. Jeszcze jeden punkt. A nie, dwa. To nie są składy, tylko Lone Wolfy. Nie, może poszedł w inną stronę, bo nie tak idą równo do mnie. A idzie, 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 idzie. Może. Super. Nie, Digger. O ja pier... Ja tej broni nienawidzę. Chyba wolałbym na pięści grać, chociaż nie mam mocy karateki wbudowanej do siebie. Zadaję 15 w ciało. Dobra, to było na farta, co wywaliłem. Ja nienawidzę Digla, no to było po prostu podskoczyłem i nagle wyszedł headshot, no nie. No. Tak zawsze niestety nie jest. Ja dlatego nie lubię tej broni. Ja tego gówna nie lubię. Czy no mogły być nawet te dwie snajpy.
Nie, tego gówna nie lubię, to mówię, na farta wychodzą te heady. To jest jakieś zrąbana, bo nie chcę tam grać. No będzie przegrana, bo wtedy, nie wiem, po co oni brali tego Digla? Żeby wygrać, proste. No i denka. To jest właśnie branie Digla. Branie Digla. No po prostu no to jest bez sensu. Raz wyjdzie, nie? Po wielkie Michał wrąbało się heada, no i już onieżą na starcie. A co dalej? Później? No i oczywiście nic nie będzie tych headów, będzie się strzelało nic. Nie lubię tego. To jest taka głupia broń. Jakby to dodali do Battle Royale, to w ogóle można tylko usunąć tą grę, nie? Tylko by się lekko wychyliłoby się, oni już banie dają. Dobra, żebym ja wybrał bronię. Nie chcę tego digla głupiego. Jest, pompa, zarąbiście. Strzał dziesiątka. Tylko po tym diglu jestem taki wkurzony. No i dwóch. Nice. Nieraz nie warto tak strzelać pojedynczo, bo nieraz na hita rzeczywiście pierdzielnie się, ale nieraz zrobi się takiego loa, będzie w bani i się ginie, nie? A jak się tak zrobi, tak dwa razy się strzeli, znaczy. Znaczy na daleko to już trochę raczej to można tak robić. Ale wtedy to mogłem strzelić dwa razy, nie? To by było lepiej. O kurde.
Co jest grane? Raczej nie wiem, czy się to teraz uda. Ale była bania. Ale no co ja mam poradzić, jak jest ich dwóch, to ta pompa by musiała mieć, nie, 6 strzałów, nie? No ale dobrze, był headshot i to jest najważniejsze. Żeby tego digla nikt nie wziął? Błagam was. O, jest, jest. Dobra, dobre broń, naprawdę. No. Ta pompa się zda lepiej, no bo ma kilka strzałów i można śmiało duo pokonać. A jak jeszcze banie leczą oczywiście. Ole banie, to nawet na dalekość można cisnąć. Pierdziele. No tam. Dostali. Aj. O, ja cię kręcę, ole. Stres. No jak jest stresik, to już ciężko o heady.
Nie! O, oni tak równo chodzą w siebie, nie? To jest okropne. Jest, super. No naprawdę ciężko, nie? Jeszcze tą pompę tak ciężko przeładować. Niestety ścianki się nie udało położyć, bo ona już tak szybko wbiegła. Skąd ta piara? O, no, zarobiście fajną broń. Nie jakieś gówno, jakieś digles, igle. Nice. Ile trwa minut ten film? Nie wiem, czy były 3 mecze, czy 2. Nie, chyba to dopiero jeden nawet mi się wydaje. Coś się zrobi. Jeszcze z 2 mecze. No po co niszczyłeś tą ścianę? Co za chłopak?
To nie kar z boostem. Rzeczywiście, to nie totalnie kar z boostem. Jakiś zezujący, przecież jest wymierzony. Wow, że mi gra to zaliczyła. Przecież mam specjalnie celowniczek zrobiony z Wi-Fi po środku, to przecież wiem, gdzie strzelać. No nawet bez tego wystarczy, nie? Na wyczucie, nie? No to nie jest jakiś Fortnite, że no-scope'y w ogóle nie działają. Ale no bez przesady. Kar z boostem to tak fajnie strzelasz na szok. Ojej, dwóch tutaj wchodzi. On ma Skylara. Trzeba się przygotować, bo on zaraz mi chce to zniszczyć. No teraz za bardzo nie będę na to przygotowany, jak mi to zniszczy. Ja, po nogach. Nie mam ścianek. O. Już miałem uciekać. Nie sądziłem, że ten strzał trafi się. Znaczy, strzelałem mniej więcej, gdzie ona wyjdzie. Myślałem, że tak będzie stało. No i rzeczywiście stanęła. Tymi broniami będzie naprawdę spoko. O, idzie, idzie, idzie. O, z dwóch stron. Dwa heady ze 72. Nie wiem, raz ta MP40 bije po stówę, nie wiem, raz się, nie wiem, jakieś to dziwne. Przecież każdy tutaj ma kask dwójkę, nie ma czwórki, trójki, czwórki. To mnie też zawsze zastanawia.
No, rozumiem z takiego daleka, że po 20 idzie, no to w końcu na 40 ten dalek to nie zadaje. Jeju. Szybko za kartony. Znaczy pudła. <laughs> Drewniane. Jeju, mówię, że nie, to nie, nie dzwonić. Nie mam ścianek, więc jest takie ryzyko. No mówię, że nie. Pierdzielę. Nie idzie się to domyśleć, nie mam czasu nawet odpisać. Ja cię kręcę, no widzisz, jakie banie siadają. Ty, ktoś do mnie dzwoni. Nie widać tych bań, no dobra, nie widzicie, że to jest po prostu idzie się domyślnie. Ktoś dzwoni, nie odbiera, specjalnie się rozłącza, no to wiadomo, że coś się dzieje, nie? O, dobra. Jak ma się heady, to ta pompa, co bije na hita, jest gorsza. Chyba. No tak, raczej tak. No myślę, że on przytrzyma ci taką heady się tak ładuje pompą. Ale jak nie miałem jeszcze headów wiele razem, teraz tak ładnie już od dwóch weekendów takie heady fajne. Ło. Teraz no nic nie wleciało niestety. Dobra, mam okazję odpisać w ogóle. Dobra, najsik. O kurde. Plecy.
Ja już nie umiem grać z tej pompy. Już bardziej skupiam się na headach, już tak nie za bardzo z tej pompy, bo ona ma inną mechanikę strzelania. Bo jej się już nie da przyciągać. Okej. Ja. Nie wiem, ile to już minut trwa. Jak 20 to dobra, już kończę. Dobra, jest 22, jest gites. No to pamiętajcie o subskrypcjach, niedługo 200 subskrypcji, jest 180 coś. Wierzę w was i dziękuję wam za te wszystkie subskrypcje, no i siemanko.